Python lekcja trzecia, omówienie. I ponownie zachęcam, żebyście spróbowali poradzić sobie bez tego filmu. Jeżeli ktoś sam dojdzie do tych samych wniosków, na pewno zapamięta je, poczuje je o wiele lepiej. Natomiast jeżeli tylko posłuchacie i odtworzycie, no to łatwiej będzie zapomnieć, łatwiej będzie się rozstać z tą wiedzą. Większa z dwóch. Wczytujemy sobie inputem A oraz B. Mamy dwie zmienne. Potem mamy if, czyli po polsku jeżeli, tak? Jeżeli A większe od B, czyli testujemy, czy to jest większe od tego, to co najpierw wprowadzimy, od tego, co później. I dwukropek, no możemy to przetłumaczyć jako to, tak? Jeżeli to zachodzi, to i teraz już piszmy samodzielnie. I teraz ja wciskam Enter i zobaczcie, nie zeskoczył mi kursor tu pod ifa, tylko tutaj jest wcięte. Dlaczego? To ma głęboki sens. Dlatego, że ta część wykona się tylko wtedy, jeżeli to jest faktycznie prawda. No to co ja wtedy piszę? Print większa to, dwukropek sobie zróbmy, to będzie taki tekst wypisany, a potem przecinek, czyli spacja w to miejsce wskoczy i jeżeli to jest większe od tego, no to większa z nich jest, jeżeli to jest prawda, no to oczywiście A jest większa z nich, tak? I potem, jeżeli to już jest koniec tego, co chcę robić, jeżeli to jest prawda, to teraz muszę się cofnąć backspace'em i już jest koniec tego, co robię. Ale mogę kontynuować ifa. Mogę, ale nie muszę. Tu jednak kontynuujemy instrukcją else. Co znaczy else? No w przeciwnym wypadku, i teraz dwukropek, w przeciwnym wypadku to dwukropek, enter i zobaczcie, po dwukropku znowu wcięło mi ten kursor, tutaj jest wcięcie i wtedy print, więc to się wykona w przeciwnym razie niż to. Jeżeli to jest nieprawda, to wykona się to. No, wielka filozofia. To wtedy większa, która będzie? To no B oczywiście, tak? Ewentualnie mogłyby być jeszcze równe, tak? Ale to wtedy wszystko jedno, którą wypiszemy, czy A i B. Jak wypiszę B, równie dobrze będzie, tak? Chociaż nie będzie to w pełni prawda, bo to nie jest wtedy większa to B, tylko one są równe. Ok, taki uproszczony przykład. Sprawdzamy, czy zadziała. No to co? F5, oczywiście trzeba to zasejwować. No i tutaj ja może to troszeczkę pomniejszę to okienko, przesuńmy je sobie tutaj. O. I teraz I teraz, proszę bardzo, 7 i 5 wprowadźmy. Większa to 7, jest ok. Jeszcze raz uruchommy. Teraz w odwrotnej kolejności. Najpierw 5. Aha, bo 0 wpisałem, tak jakby pusty tekst wpisałem za pierwszym razem. No dobrze, jeszcze raz. Tak, tu przeskrolujmy się, tu na dole trzeba napisać 5 i 7. Wpisałem w odwrotnej kolejności niż tu. Tu było 7, 5, wynalazł 7, tak? A tu 5, 7 i tak wynalazł 7. Działa? No wygląda, że działa. Dobrze, popatrzmy, co tu jest dodatkowo. Sprawdź program dla liczb 1, 2, 3 oraz 77. Odpalamy go i wpisujemy tę liczbę. 123 i 77. Większa to 77. Ojej, coś nie tak jest. Napraw go, mamy naprawić ten program. Wykorzystaj pierwszą lekcję. No dobrze, a co było na pierwszej lekcji? Spójrzmy. Wprowadzaliśmy dwie liczby i wypisywaliśmy ich sumę. A potem zamienialiśmy to na... Bo myśmy wprowadzali dwa teksty i sklejaliśmy te teksty, bo input wprowadza teksty. A my tu nie mamy zamienionego tego na liczby. Czyli program sprawdza, czy ten tekst jest większy od tego tekstu. Czy teksty można porównywać? No pewnie, że tak. Hej, znacie takie książki, w których teksty są porównywane i w związku z tym jedne są uważane, że są starsze, a inne są młodsze, większe, mniejsze, wcześniej, później? No pewnie, słowniki. Teksty porównuje się jak? Alfabetycznie. No to zastanówmy się, czy 7, 7 jest starsze, czyli jest jakby później, czyli jest większe niż 1, 2, 3. No pewnie siódemka jest po jedynce w alfabecie oznaczającym cyfry. No to wszystko oczywiste, tak? No to jak to naprawić? No proste, trzeba by to zamienić na liczby, na przykład na liczby całkowite. Jeżeli nie rzeczywiste, to na liczby całkowite. Int. OK. I teraz sprawdzamy, czy to poleci dobrze dla 1, 2, 3 i 77. No teraz już nie ma żadnego problemu. Jeśli porównuję liczby, no to wiadomo, że 123 jest większe niż 77. Gdyby to były teksty, no to 1, 2, 3 jest wcześniej jako tekst niż 7, 7. No oczywiście, alfabetyczne porównanie. Tu przeskoczmy na ten przykład większa z dwóch. Przykład tutaj mamy i to jest tylko jeden dzisiaj. Ale co jeszcze? Napisz ten program raz jeszcze, ale zamiast if użyj c równa się max z AB. Co to może być max? No maksymalna. Z czego? Z dwóch liczb. Czyli mogę zapamiętać od razu Większą. No to ten cały if mi jest niepotrzebny. No to wyrzućmy go. Żeby go nie kasować, to ja zrobię o tak krzyżyki. Wiadomo, że krzyżyk oznacza, że to jest tylko komentarz, więc to tak jakby tego nie było w tym miejscu. No i co teraz robię? Print od razu. Oczywiście jako tekst tutaj wpisuję. Większa to dwukropek i po przecinku muszę wypisać którą? No większą, no ale funkcja max prawdopodobnie mi zwróci właśnie tę większą. Max z a przecinek b. Tak? Czy to zadziała? Sprawdzamy. 7, 7, 123. No dobrze, zadziałało. Wypisał większą. Jeszcze przetestujmy i wprowadźmy to w odwrotnej kolejności. 123 i 77 większa to 123. Program działa. Zamiast ifa użyliśmy funkcji max, ale funkcję max można użyć tylko wtedy, jak porównujemy, czy coś jest większe, mniejsze, a jakbym chciał coś więcej, to if będzie zawsze bardziej elastyczne, tak? Ifem mogę porównać wiele różnych rzeczy, a maxem tylko czy coś jest większe lub mniejsze. Dobrze, inne operatory porównań, no większy albo większy równy, czyli nierówność nieostra i nieostra i nierówność ostra. No to jak jest większy, to też jest mniejszy i mniejszy równy. A co to będzie równa się, równa się? To jest, czy jest równy. Zobaczcie, samo pojedyncze równa się to jest to, co tu masz, zapamiętaj w zmiennej b, a dwa razy równa się to jest sprawdź, czy jest równy. A co to może być wykrzyknik? Sprawdź, czy jest nierówny. Wykrzyknik równa się to znaczy, że testujemy, czy są nierówne. I prawda będzie wtedy, jeśli one są nierówne. Można używać zgodnie z logiką zdań and or not. And, czyli i lub nie. No to na przykład taki zapis, że a jest większe od 3 i a jest mniejsze lub równe 5. Zapiszmy to może tak przedziałami, czyli co, że a należy, powiem słowem, tak, bo nie mam symbolu należy tutaj, a należy do jakiego przedziału? Jest większe od 3, czyli musi być większe od 3, nawias otwarty, ale mniejszy równy 5, nawias zamknięty. O, do takiego przedziału mogę zapisać to w Pythonie tak, jako, przepraszam, o tak, jako dwa, tak, porównania, albo skrótowo o w taki sposób. W innych językach takich skrótów raczej nie ma. To jest elastyczny Python, to jest bardzo fajny język i Mamy takie udogodnienia. No to co? Teraz zadania dla szkopułowców. Zobaczcie, jakich jest dużo. Popatrzmy na szkopuł. Od A2A do A2F. A2A to jest większy, ale my tutaj mamy większy. To już jest praktycznie ten program. No to oczywiście to jest do wywalenia. Większy. Spójrzmy, co tam jest. A minimum większy. Napisz program, który wczyta dwie liczby całkowite. No to mamy całkowite z tego przedziału. Nie musimy tego sprawdzać. Wiemy tylko, że nie będą większe ani mniejsze. Wypiszę większą z nich. No to czy ten program tutaj z tych ifów, czy ten o taki, no to to jest właśnie ten program. Już możemy go wysyłać. Co dalej? Minimum. Napisz program, który wczyta dwie liczby całkowite i wypisze mniejszą z nich. No to można albo tutaj odwrócić warunek i wtedy aha, oczywiście to musi być wywalone z naszego programu, bo przecież na wyjściu nie mamy słowa większa to, tylko mamy samą liczbę, czyli musimy wypisywać print A, print B. I to samo tutaj. To też jest do wywalenia, o ta część. No dobra, ale wracamy do minimum. No wiadomo, zamiast tutaj max, no to min mogę użyć, albo tutaj odwrócić warunek na przeciwny. To jest bardzo proste zadanka. Popatrzmy dalej, co tam mamy jeszcze. Większe, mniejsze, mniejsza odległość. Spójrzmy, nie rozwiązuję, ale przynajmniej omówmy, czy całkowita, dwa warunki. No dwa warunki to spójrzmy na dwa warunki, tak? Napisz program, który wczyta liczbę całkowitą, określi, czy jest zarówno parzysta, jak i nieujemna. A to trzeba ifem, tak? If. Jak sprawdzić, czy jest nieujemna, to znaczy, że musi być większa równa 0. Wczytuję liczbę, sprawdzam, czy jest ta liczba większa równa 0. No to napiszmy to, tak? Napiszmy tylko te warunki, tak? Czy będę testował, czy ta wczytana liczba jest większa równa 0, no bo jakbym napisał większa od 0, to by była dodatnia. Dla zera by się wysypał program, a większa równa 0 jest nieujemna. I jest jeszcze parzysta. Jak sprawdzić, czy jest parzysta? Czyli and. A parzystość jak się sprawdza? A na matematyce jak sprawdzamy parzystość? No, czy dzieli się przez 2, tak? No to zróbmy to. A reszta z dzielenia przez 2. A jak reszta z dzielenia przez 2 jest równa, sprawdzamy, czy jest równa 0, to znaczy, że dzieli się. No to te dwa warunki dają nam informację, czy jest zarówno parzysta, jak i nieujemna. Kombinujcie dalej. Jeszcze może tutaj szybciutko. Czy całkowita? Napisz program, który wczyta dwie liczby całkowite z przedziału i określi, czy ich iloraz posiada część ułamkową. No to mogę to podzielić. Na różne sposoby można to rozwiązać. Na przykład mogę zrobić tak, że wczytuję dwie liczby a i b, to sobie skasujmy, i potem sprawdzam, czy a przez b jest równe a przez B. Jeżeli posiada część, sprawdzam, czy jest równe, czyli w taki sposób sprawdzam, tak? Ifem oczywiście. If. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli podzielisz dwie liczby i wyjdzie ci to samo, co przy dzieleniu całkowitym, to znaczy, że część ułamkowa nie istnieje. I wtedy trzeba napisać co? Nie, nie ma części ułamkowej. A w przeciwnym wypadku trzeba napisać tak, jest część ułamkowa. To jest jeden ze sposobów. Można inaczej. Można tak. Jeżeli to dzielenie będzie na przykład, czy reszta z dzielenia tego jest równa 0. Jeżeli reszta z dzielenia tego jest równa 0, to znaczy, że co? No to znaczy, że część ułamkowa nie istnieje. Tak, no nie istnieje, no bo podzieliliśmy w pełni. A w przeciwnym wypadku istnieje, tak, istnieje. No tutaj jeden warunek tylko sprawdziłem, tak? I tak dalej, i tak dalej. Tam to chyba było gorsze, nie? Tutaj trzeba było... Czy tak, czy tak. Na wiele sposobów można do tego podejść. Jeszcze jakieś zadanko omówić? Mniejsza odległość. Napisz program, który wczyta dwie liczby i sprawdzi całkowite z przedziału i wypisze ten z nich, która jest bliżej wartości 0. No właśnie, która jest bliżej wartości 0? Minus 1. A jak sprawdzić, która jest bliżej? Nie która jest mniejsza, no bo ta jest mniejsza, owszem, ale jeżeli wprowadzę minus 3 oraz plus 1, to plus 1 będzie większe, a jednocześnie będzie bliżej zera. Jak się sprawdza odległość od zera do dowolnej liczby? No, wartość bezwzględna. Absolut wartość. A tak? A już spaliłem, tak? To by była zagadka, a już powiedziałem po angielsku. ABS. Ta funkcja to jest wartość bezwzględna. Jak weźmiemy wartość bezwzględną i porównamy wartości bezwzględne, no to mam w tym momencie informację, jak daleko jestem od punktu zerowego na osi liczb. I tak dalej, i tak dalej. To są proste zadanka, a ja już starczy tego mówienia. Do lekcji trzeciej. Dziękuję.